Siema, dzisiaj będzie odcinek z Ukrytej Prawdy. Tak. Więc zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Więc zapraszam was do oglądania. Tyry, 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 tyry. Trudne sprawy zniknęły gdzieś. Niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy. Wszystko okej, córko? Nie. <clears throat> Piękny warszawski dzień. Bardzo piękny warszawski dzień. Ogólnie sorry trochę za głos, ale jestem chora, dlatego nagrywam dla was. No bo co mam robić? <laughs> Nie jestem w szkole. Więc dobra, nieważne. Był piękny warszawski dzień, gdy w ten piękny warszawski dzień przyszedł Rafał Trzaskowski. I wszystko zepsuł. I to właśnie będzie o nim mowa w tym odcinku. Baśka, co? Ja cię kocham. Idź sobie ode mnie. Bo cię porwę do sądu. Pozwę się mówi. Porwę. Jakim cudem porwę? Pamiętaj. Ty kradłeś mi dziecko. I jeszcze mi ukradłeś. Co jeszcze mi ukradłeś? Czekaj, mi chwilę przypomnij. Ukradłeś mi kota i... Ale to nie było tak. To kot po prostu zdechł z starości, a ja go zakopałem, no. Ale on jeszcze żył. Mój biedny kiciusiu święty. Do sądu. Nie, nie pozwolę do sądu. Skarbeńku, co on ci zrobił? Porwał mi kota. Przecież każdy mówi, że ten kot był już zdechły i stary. A on go zakopał. No i co z tego? Ja chciał spalić. Spalił, spali kot. Pali kot. O mój Boże, nie może. I jeszcze wiesz, co mi zrobił? Co? On bierze... Nie, czekaj.
Więc no tak, moja matka bierze moją córkę do siebie. Ciągle. No i co z tego, niech to bierze. I tak samo jak i mój dziadek. Razem biorą moją córkę i uciekają. I mówią, że ja ją zostawiam. Brakło mi słów. Ja ją zostawiam w sklepie. Czekajcie, chyba. No. Tak. No i nic z tego. Musimy coś załatwić, Marian. Marian! No tak. O to to. Nic co! Najpierw trzeba ją zabrać do lekarza. Warszawski dzień la la la. Warszawski dzień la la la. La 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 la. Co? Ale co? No, co się gapisz? XD. To było dziwne. Warszawski dzień. La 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 la. Warszawski dzień la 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 la. Idę im odebrać moją córkę. Czekaj. Ale mi gorąco. Babciu! Ponieważ... Bo nie ma co gadać. Hello, darkness, my friend. Spadaj. XD, to było dziwne. Fiu, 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 ale ładna. Spadaj! Spadaj!
Karolina Kosztowniak mówi: ej, ale przecież wy nie możecie tak zostawiać samej córki w domu. I domu. Wcześniej. Cześć, a gdzie mama? Poszła z tym Rafałem, czy jak on tam miał, czy tam Grześkiem, czy tam Marianem. No ona poszła z nim na spacer i powiedziała, że wróci za 2 godziny. O Boże, ale ona nieodpowiedzialna. Ich tu nie... Jej, jej. Ale ona nieodpowiedzialna. Na, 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 na. Babciu. Tak. Kupisz mi lody Ekipy. Kupisz mi lody Ekipy? Lody czego? No lody Ekipy. A gdzie one są? W Lidrze. Dobra. Ja tu poczekam. Na, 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 na. Masz. O, dzięki. Am, niam, niam. Na, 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 na. Co sobie tam robią, czekają i nagle wraca córka przez 2 godziny. Tak. Idę im dać. Ej, ej, ej. Młot, młot. Czemu zostawiliście swoją córkę samej w sklepie, gdzie są różni ludzie? Nie rozumiesz, że mogą ją ukraść? No ale to tylko 2 godziny, no. Jakie 2 godziny? To dużo! No i co z tego? No i to z tego, że macie już iść się ją opiekować. Ona sama siedzi, musi iść. Elo! W domu. No wiem, bardzo ona śmieszna, co nie? No tak, kochanie. Skarbie, my idziemy. Ale gdzie? Nie wiem. Znaczy idziemy sobie gdzieś, tak? Idziemy, a ty tu zostań.
No dobra, zostanę. Uciekam. Mam ich gdzieś. Ej, gdzie nasza Jadwiga? Nie wiem. Nie. Idź szukać ich szybciej, szukać, bo z tobą zerwę. Po 5 godzinach szukania. Dzień dobry pani. Dzień dobry, a co tu robisz? Ja miałam zrobić. Mamo, bo jakby, no, jakby Jadwiga uciekła. No mówiłam, że nie można jej zostawiać samej w domu, ale ja tylko na chwilę. Nie. Będę. Idę jej szukać. Tylko wezmę kluczyki. Dobra. Chodź. Katki, saka, katki, gadki, mam gadki. Dzień dobry. Dzień dobry. Szukamy mojej córki Jadwigi. Mhm. Jakieś zdjęcie czy coś takiego? Tak, proszę. Dziękuję. Tak, dziękuję. Dobrze. Postaramy się jej poszukać. Dziękuję, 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 dziękuję. Hehe, no, normalnie beka. Jadwiga? Mamusia się o ciebie martwiła. Mam ją gdzieś. Chodź do domu. Ale nie jesteś na mnie zła, bo mu tutaj z Gabrysią się bawimy i się dobrze bawimy. A ty nas zabierasz? Chodź, no pobawisz się tymi czeczopami, czy jak to tam się nazywa? Pet shopami. Na dworze. U mnie. No dobra, to pa! Pa, Jadwiga! Hej. No idź się pobawić. Dobra. Zadzwonię do policji, że już ona się odnalazła, a jeszcze do córeczki mojej kochanej. Mój piękny tablet Huawei się przydał.
Nie, tym się gra. Czekaj, to nie Kuba w dzisiejszych czasach. Kochanie, już córeczka jest w domku. Powiedz policji, że ona już jest. Dobrze powiem. Idę szybko ją odebrać. Od niej. Tak, od mojej mamy. Od mojej matki. Od mojej... Gdzie ona jest? No bo jest tam. Na podwórku bawi się. Nie patrzcie na moją stopę, nie wiem, bo jakoś znam. Dobra, teraz sobie. Jadwiga, gdzie ty byłaś? No bo byłam u Gabrysi. To ty byłaś u Gabrysi. Wszystko dobrze? Tego nie było. Idziemy. A jeszcze chciałam o ciebie porozmawiać. Idź sobie jeszcze się pobaw trochę. Jak to ona miała? Jadwiga. Bo chcę, żebyś mi dawała dwie... Ja bym ci dawała małą, jak ty byś dawała mi 200 pieniędzy dziennie. O nie, to nie, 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 jeszcze raz nie, razy 100. Czemu? No bo nie. Ale potrzebujemy tych pieniędzy. Tak, ale... No, pff, wiesz co? Córko, ty... Ja ciebie nie rozumiem. Czemu mnie nie rozumiesz? Każda matka musi zrozumieć swoją córkę, czy tam syna, swoje dziecko. Daj mi 5 godzin na pomyślenie. 100 lat później. Nie, nie zgadzam się na to. Ej, czemu? No bo nie, dobra? Ja to nie i nie i nie i nieważnego, ale bierz małą i idź. No, ale mam plan. Marek. Tak. Bo nasza córka jest w ogóle ona się nie nadaje na matkę. Trzeba coś z nią zrobić. Trzeba ją wezwać do sądu, że ona w ogóle, no nam chce dać tą Jadwigę i ten, ale za kasę. Za ile? Bella, zostaw tego kota, co tam widzisz. Ważne, chcesz szczeka te coś, co tam widziałam. Nie wiem, co on powiedział. A, chyba tą.
Czekajcie. No właśnie, trzeba ją pozwać do sądu. No to... Ale nie ty, to coś się do sądu tabletem dzwonić? To znaczy innym. No, uj, jakimś porządnym urządzeniem. A nie po prostu tam pójść. Znaczy, czekaj, jak to się nazywało, kurde. Napisać jakąś tą, nie? Odezwanie czy jakoś tak. Nie wiem, jestem dzieckiem, więc mam prawo nie wiedzieć, jak wygląda. To, więc ja to nazwę u siebie odezwanie, dobra? Tak. Trzeba jej napisać odezwanie do sądu. Tak, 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 tak. Ale nie idź, Marian. Din don, din don. Czekaj, czekaj. Proszę list do pani. Wezwanie do sądu od mojej matki? Co? Chcę cię wziąć do sądu? Za co? Chyba za to dziecko. No i co teraz? Nie. I don't know. Babcia, ja... Czekaj, jak ona ma? Babcia Grześka została pozwana do szkoły. Grześka. Bo ten... Co? Bo jakby, no, jakoś ta Jadwiczka, no, ona się jakoś dziwnie zachowuje, zauważyłam. Really? Naprawdę? No. 100 lat później. Na Lindendo Luska Nandala. Co? Czemu? Co ty tu robisz? No, pani mnie zezwała do szkoły. Mamo, nie rozumiesz, że... Na, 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 na. Znowu sama w domu. Din don, din don. A kto to? Dzień dobry. Elo. Kim ty jesteś? Umrzesz. No? Umrzesz. Co? Umrzesz.
Co? Umrzesz. Co? Umrzesz. La, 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 la. O, dziękuję, że mnie z domu wyjąłeś. Dziękuję. La, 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 la. A, cześć! Cześć! Miło cię widzieć. Ech, co ty tu robisz? Ech. Pozywam cię do sądu. Po tym wszystkim w sądzie, ble, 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 tak? Myślę, że już będziesz pamiętała, żeby mieć dziecko na swojej głowie. Tak. Dobra, przestańcie mówić tak. Skąd ty wiesz, że ja mówię tak? Bo posłyszymy. XD. Ty też mówiłaś tak. Pozywam cię do sądu. Dobra, tego nie było. XD. Więc to koniec w tym odcinku, tak. No. No to pa. No. To pa. Miłego dnia wam życzę.